Tutaj macie widok całego stanowiska. Zaczynamy nagrywać te filmiki rano, ze względu na to, że później zacznie się ruch. Wczoraj było takie urwanie głowy, że nie mieliśmy czasu naprawdę nic nagrać. Pokażę Wam teraz ostatnią rzecz, którą mamy na naszym stanowisku. To jest nasz Carwash Manager. Jeżeli przyjdziecie do nas dzisiaj do 14, to możecie zobaczyć naszego Carwash Managera. Tutaj prezentujemy wszystkie nasze rozwiązania programistyczne. Widzicie płatności, widzicie alarmy, widzicie, ile myjnia zarabiała w których godzinach. Ten program ma naprawdę całą masę różnych analiz, ustawień. Możecie tutaj doładowywać zdalnie karty, ustawiać programy, także jest to naprawdę potężne narzędzie. No i jeżeli jesteście zainteresowani, no to zapraszam na targi albo skontaktujcie się z nami, przyjedźcie do Szczecina i zaprezentujemy Wam, jak wyglądają takie szczegóły. Jest jeszcze oczywiście taka możliwość, żebyśmy my przyjechali do Was, jeżeli macie ciekawą motoryzację albo chcecie wymienić myjnię. Dzięki i zapraszam do kontaktu.